Widzowie, nie bez powodu mam na sobie całą żelazną zbroję, ponieważ wpadłem dzisiaj na pomysł, którego jeszcze nigdzie nie widziałem. Polega on na tym, że będziemy musieli obrabować każde miasto, które spotkamy na naszej drodze. Dlatego, tak jak widzicie, dzisiaj jesteśmy niesamowicie dobrze przygotowani. Sajmon, otwieraj w tym momencie pierwszą skrzynkę i pokaż, co tu się kryje.
Bum! Coś takiego, Jerry!
Dwa karabiny nawet, dobra, bierz sobie to wszystko, ile tu jest amunicji teraz. Ja oczywiście otworzę swoje skrzynki w tym momencie, ponieważ tym razem mam aż dwie. Nie możemy oczywiście ominąć żadnego miasta, otwieram pierwszą, drugą i zobaczcie, ile tu jest broni i amunicji. Zbieramy sobie wszystko jak najszybciej. I już na samym początku jesteśmy gotowi na to, żeby zaatakować pierwsze miasto, potem drugie, trzecie i chyba siódme, bo tyle będzie łącznie. Dlatego węgiel do środka, sam zapraszam cię za stery i w tym momencie możemy odjeżdżać. Nigdzie po drodze się nie zatrzymywaliśmy, mam przejechane siedem tysięcy metrów i właśnie pierwsze miasto przed nami. Widzę, że tych zombiaków jest tu naprawdę bardzo dużo i chyba nawet będzie bank, dlatego zaczynamy wojnę w pierwszym mieście.
Jerry, zobacz na to, to jest, uwaga, ten gostek od zamku czy czegoś.
No właśnie, od banku tutaj będziemy mieli teraz kodzik, który chyba gdzieś wyleciał w powietrze i widziałem, że gdzieś ten kod był normalnie, gdzie on teraz poleciał?
Jerry, nie wiem, ale też widziałem, że z niego wyleciał gdzieś.
Ej, to jest naprawdę mega dziwne, bo jeśli teraz nie będziemy mieć kodu, to nie wejdziemy do tego banku, ale chociaż pokonamy sobie całą resztę amunicji potrzebuję! I naprawdę mega dobrze, że mamy tą całą tą zbroję, bo bez tej zbroi byśmy tracili bardzo dużo życia, a jak na razie nie mamy żadnych bandaży, więc będzie trzeba je sobie wszystkie oczywiście dokupić. I chyba widzę jeszcze jedną osobę, która będzie miała tajny kodzik. Tak jest, dobra, tym razem ten kod nam wpadnie, mam go właśnie w ręce i dzięki temu będziemy mogli sobie otworzyć bank, tylko może lepiej poczekamy, zrobi się troszeczkę jaśniej. Już mamy nowy dzień, w nocy pokonaliśmy całą resztę zombiaków, podnosimy sobie kodzik i wiecie, co jest najlepsze? W tym małym mieście są aż dwa banki, co jest dla mnie niesamowicie dziwne. Tylko jeden jest taki stary, zardzewiały, zniszczony, a drugi wygląda taki bardzo ładny i nowy, więc nie wiem, do którego będzie pasował ten kodzik. Dwa, dwa i trzy piąteczki. Sprawdzimy sobie może najpierw ten gorszy, a szkoda, bo, bo tu pewnie będą gorsze rzeczy. Dlatego wpisujemy dwa, dwa, pięć, pięć i piąteczka. Otwierają nam się drzwi, ile mamy rzeczy w środku. Jest tego dużo, tak jak zawsze.
Ej, Jerry, patrz, są złoto, pieniążki i tak dalej.
No właśnie, tu musimy sobie pozbierać te dolarki wszystkie, srebro również. Ale wiesz, co mnie ciekawi, czy ten sam kod będzie działał również do drugiego banku, bo jest to to samo miasto. Dlatego sprawdzamy sobie to również w tym momencie, uwaga, cyk i niestety, ej, dobra, coś się otworzyło? Nie, to nam nie działa. Dlatego drugiego banku sobie niestety nie otworzymy, ale mamy jeszcze sześć miast do zebrania przed nami, obrabowania i zebrania z nich wszystkich rzeczy. Dlatego pierwsze zaliczone i w tym momencie lecimy dalej. Minęło dosłownie kilka minut, a my już dojechaliśmy do kolejnego miasta i mamy znowu sporo zombiaków do pokonania, które już od razu zaczynają nas atakować, ale wszystkich sobie niszczymy! I w sumie to jestem ciekawy, czy uda nam się dzisiaj zdobyć osiągnięcie za pokonanie pięciuset zombie, bo wiem, że coś takiego jest w Dead Rails właśnie, a my ich dzisiaj pokonamy niesamowicie dużo. Tutaj niestety nie ma... A dobra, jednak jest jeden bank.
Jerry, plecy!
O, dobra, człowieku, o, zaczął mnie gryźć w sumie nie człowieku, bo to zombie jak jakiś dziwny. I gdzie jest pan z wąsem? Czy mogę cię znaleźć? Już go widzę i tu widzę, że ma całą ekipę razem z sobą.
Ale dla mnie to oczywiście żaden problem, bo i tak nie zmarnujecie mi wcale dużo życia. Tym razem kodzik tam nigdzie nie odleciał i my dzisiaj normalnie tyle banków obrobujemy, że to będzie niesamowite. Czwórka i czwóreczka. Dobra, otwieramy sobie następne drzwi, zbieramy wszystko tak jak zawsze oraz oczywiście nasze dolarki, których było tutaj całkiem dużo. No i poza tym w tym mieście mamy już dużo lepszy łup, są tu jakieś mołotowy, widziałem jakieś srebro tu wcześniej podnosiłeś pewnie. A w tamtym niestety było strasznie pusto. Postaramy się również zebrać te wszystkie rzeczy, co jest teraz tutaj? Czemu nas kowboj zaatakował?
Nie wiem, czy tu w ogóle się pali ten dom, się wystraszyłem.
Ej, mamy teraz konia, czyli te konie już nie giną tak jak ostatnio, fajnie! To tam niech się pali, bo to miasto i tak nie jest nam do niczego potrzebne. Chciałem sobie jeszcze, ja nie wierzę, dobra, mamy złotą statuę, srebrny obraz, nawet zabudowę do naszego pociągu i to miasto jest naprawdę potężne. I w kościele jest nawet ten złoty krzyżyk. Dobra, to było naprawdę mega dobra opcja, że tu przyjechaliśmy. A u doktorka w dodatku mamy niesamowicie dużo rzeczy, tylko muszę go sobie jeszcze jakoś trafić, ponieważ jest tu syrop, gitara, piorunochron, Sajmon, zbieraj to wszystko, bo tu jest tyle rzeczy, na to miejsca nie mam. Odejdźcie wreszcie ode mnie, kolejny domek i kolejne potężne łupy, Sajmon, co to jest za miasto? Ja czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Ty masz jeszcze jedną ścianę?
Tak, Jerry, a wiesz, to jest najlepsze, że to dopiero drugie miasto, jest ich dużo jeszcze więcej.
No właśnie! Ej, to jest dopiero drugie miasto i chyba odkryliśmy sekret, jak w ogóle zostać najlepszym, jak zostać milionerami normalnie w Dead Rails. Zobaczcie, ile tu w środku jest rzeczy, ja nawet nie mam już miejsca, żeby to pakować. Jedną ścianą w środku, tu jest kolejna, złote statuły. Ej, dobra, my to musimy wszystko zapakować i zaraz zobaczycie na pociągu, ile tego było. Właśnie dojeżdżamy do bezpiecznej strefy, ponieważ trzeba dokupić sobie troszeczkę amunicji. Po obrabowaniu drugiego miasta zobaczcie, ile my już mamy rzeczy. Jak dla mnie to jest naprawdę niesamowite. Nie myślałem, że jak będziemy obrabować sobie każde miasto, to będziemy mieli tego aż tak dużo. A co dopiero jak to będą leżeć itemy z każdych siedmiu miast. Dlatego koniecznie musicie oglądać to do końca. My tylko dokupimy amunicję i jedziemy już do kolejnego miasta. Chyba coś widzę i tym razem mamy przerąbane, Sajmon, bo to jest to ogromne miasto, w którym będzie naprawdę miliard rzeczy. A w dodatku po drugiej stronie mamy teraz tą bazę militarną. Co tu się teraz dzieje?
Spokojnie, Jerry, dwa miasta zrobiliśmy, to też damy radę.
Wszystko damy radę! Zawsze sobie włączam tą muzyczkę, bo strasznie mi przeszkadza, ale zombiaczki, zapraszam do mnie, dokupiłem sobie chyba ze sto naboi, dobra, tylko muszę przeładować. Jestem niesamowicie ciekawy, ile tutaj w środku będzie banków. Jeden już widzę z tej strony i zaraz będziemy wchodzić powoli do domku, żeby sprawdzać, co kryje się w środku. Amunicja tu jest jakaś, dobra, naboje się nam zawsze przydadzą, mołotow również. I w sumie wam powiem, że to chyba nie jest to największe miasto, bo ono jakby idzie tylko w lewą stronę, a wiem, że to duże, może jeszcze prosto w prawo, tak dosłownie we wszystkie strony, ale za to bardzo szybciutko sobie z nim poradzimy, więc pokonamy ich, zaraz pokażę wam, co tutaj będzie. Właśnie otwieram następny safe, bo udało mi się znaleźć kodzik. Standardowo sobie podniesiemy. Ej, tu jest chyba troszeczkę więcej tego złota i srebra, więc ja już mam ogólnie prawie cały worek rzeczy i przydałoby się po kolei sprawdzić wszystkie domki. Sajmon, czy ty znalazłeś w ogóle coś ciekawego?
Właśnie, Jerry, tak, że to jest jakieś średnie, patrz, tylko takie, coś mam i tego zombiaka też.
Ej, dobra, ale Ale w sumie te itemy nie są takie ciekawe jak w tamtym mieście, więc to może bardzo zależy od tego, jakie miasto trafimy, bo tym razem mamy troszkę większe, ale tak jak widzicie, no krzyżyk na szczęście jest tutaj w środku i nawet ta woda, ale w tych domkach chyba nie ma zbyt dobrego łupu, tak jak wcześniej. Niestety nic więcej nie udało nam się znaleźć, ale i tak mamy już niesamowicie dużo, a to jest trzecie miasto, to będzie czwarte, piąte, szóste, siódme. Chciałem jeszcze bardzo zaatakować ten fort, tylko że niestety dzisiaj możemy atakować tylko i wyłącznie miasta, dlatego Sajmon, jedziemy dalej na czterdzieści tysięcy metrów. Wcale daleko nie musieliśmy jechać i teraz jest to, o czym mówiłem przed chwilą, największe miasto, jakie było tylko możliwe. Ono jest najdłuższe, najszersze i jest tu najwięcej budynków, dlatego Simonek podjedź kawałeczek bliżej i zaczynamy prawdziwą wojnę w tym momencie. Ale jesteśmy na to bardzo przygotowani. Już na samym początku widzę pierwszą złotą statuę, co mi się bardzo podoba. Oraz dwa banki. Ej, dobra, to jest chyba jakiś jackpot, Sajmon, to będzie tyle, że to jest jakaś masakra. Dobra, pierwszy kodzik jest w tym miejscu. Jeszcze jeden bank tu jest nawet, więc trzy banki. Kod...
Ej, Jerry, to jest chyba najbogatsze miasto tej pory.
To jest najbogatsze miasto i myślę, że już lepszego nie znajdziemy. Już mam pierwszy kod w plecaku. Tylko mam nadzieję, że starczy nam naboi na to, żeby ich wszystkich pokonać, bo jest tutaj ich niesamowicie dużo. Podejdziemy sobie teraz tutaj kawałek. Kodzik zostawię w środku, żeby potem o nim nie zapomnieć. A już do nas idzie kolejny z kodzikiem. I naprawdę dobrze mamy te żelazne zbroje, bo z tych zbroi to już dawno te pewnie już zginęli. Cały czas zabijam wszystkie zombiaczki, tylko jestem teraz ciekawy, do którego jest ten drugi kod. Zostawię ten kod na razie tu w środku i jak my to potwieramy wszystko, tu będzie tyle złota przecież. Ale na tym to właśnie polega, więc pokonam jeszcze całą resztę. I czemu tu jest w ogóle zbagowany budynek w środku? Wydaje mi się, że pokonaliśmy już wszystkich i teraz tak, w domeczku, który jest właśnie w tym miejscu, widziałem coś złotego, dlatego zapowiada się całkiem nieźle, jest tu jeden i drugi złoty obraz, bardzo dużo bandaży, które również bardzo chętnie sobie wezmę, bo bandaży nigdy za dużo. A tobie, Sajmon, udało się znaleźć coś ciekawego?
Jerry, tak właśnie w kościele to ten krzyż bardzo drogi.
Dobra, te krzyżyki są ogólnie fajne, ich już mam mega dużo i każdy kosztuje pięćdziesiąt dolarków. Te domki chyba już wszystkie sprawdziłeś, tylko nie mam niestety jednego kodu do banku, który jest właśnie w tym miejscu. A do całej reszty chyba mamy nawet karabin, tutaj jest, dobra, dajcie mi to wszystko, zabieramy. sześć, dwa, trzy, dwa, trzy chyba, nie, sześć, dwa, dobra, ale kodzik ważny, źle wpisałem coś. Albo to nie jest po prostu kod do tego banku, ponieważ obok mamy drugi, który muszę sobie sprawdzić. I tutaj na szczęście już nam działa, tylko mamy kawałek budynku zbagowanego w naszym zamku. Z kim ty tam się strzelasz cały czas, człowieku? Co ty tam robisz?
Jerry, patrz na to, pana dziadka znalazłem kolejnego.
A jeszcze jeden kodzik teraz mamy, czyli wszystkie banki na pewno sobie otworzymy, bo ten kod jest z tamtego banku, możesz to otworzyć, Sajmon, ja wezmę sobie szybko ten i zaraz zobaczymy, ile rzeczy udało nam się zebrać. Udało nam się zebrać już wszystkie rzeczy i położyliśmy je w domku, który jest za mną, dlatego uwaga teraz na to, trzy, dwa, jeden, Bum! To jest całe złoto, srebro, amunicja i same takie lepsze rzeczy, no poza może tym czymś, które były w tym mieście. A teraz jedyne, co nam pozostało, to zapakować to do naszego pociągu, ale tu chyba z trzydzieści różnych rzeczy. Sajmon, ja normalnie powoli nie mogę tutaj chodzić, my chodzimy po samym złocie, jakie to jest epickie.
Ty zacznij tych statuetek tutaj jest.
No tych statuetek to jest tu chyba z dwadzieścia, a mamy jeszcze chyba trzy miasta, które zostały przed nami, więc na samym końcu my tutaj normalnie nie będziemy w stanie wejść nawet na ten pociąg. Właśnie jesteśmy w kolejnym miejscu i powiem wam szczerze, że w tym momencie dostałem osiągnięcie, że w tej grze zabiłem już aż dwieście zombiaków, rozumiecie to? Myślę, że razem z Simonem łącznie możemy mieć już coś około czterystu, dlatego pięćset w tym odcinku pokonamy na pewno. A uważam, że jest to niesamowicie duża liczba i odejdźcie ode mnie, za dużo was tu jest, dobra, szybko przeładuj ten karabin.
Pomagam ci już.
No pomóż mi z nimi! Kolejny kod do bugów. Ile ja tych kodów jeszcze mam pisać? Dobra, ten kod może wpiszemy sobie po prostu zaraz. Czy będzie coś ciekawego w tych budynkach? Ja w ogóle mam wrażenie, że przez to, że mam już tyle rzeczy na naszym pociągu, to on coraz wolniej chyba jedzie. I tak samo z tego co widzę, to trafiło nam się bardzo puste miasto. Co to teraz było? On się pojawił nagle!
Co to było? Idź stąd!
Ten zamek był mega dziwny.
Kolejny idzie, kolejny za tobą, za tobą!
Skąd one się biorą, tego nie wiem, ale ogólnie to miasto jest niestety bardzo puste. Dlatego tutaj jedyna rzecz, jaką sobie weźmiemy, to szybko bank i od razu jedziemy do szóstego miasta, które jest bardzo blisko nas, bo to tylko dziesięć tysięcy metrów. A w tym sejfie pewnie będzie to, co zawsze, czyli po prostu złoto i srebro. Jak patrzę na to, co tu się dzieje, to naprawdę mi się bardzo podoba. Metrów za nami jest już pięćdziesiąt pięć tysięcy i następne miasto, które również w sumie to jest to średnie, to nie jest to ani największe, ani najmniejsze.
Ale wcześniej Jerry to średnio było właśnie najbogatsze.
No właśnie, wiem, że też jedno małe było bardzo bogate, dlatego zaraz sobie wszystko sprawdzimy, ale znowu musimy się pozbyć każdego zombiaczka w tych, tym mieście. A tak jak wszędzie jest ich niesamowicie dużo i co jest, ile z tej strony to jest? Dobra, strzelamy sobie raz, druga, trzecia główeczka, czwarta, jeszcze będzie kodzik od ciebie, a Sajmon się pozbędzie reszty. Bank jest z tamtej strony, czy tu jest gdzieś drugi jeszcze? Chyba jest tylko jeden z tego, co mi się wydaje, więc my się ich pozbędziemy i zaraz to sprawdzimy. Ogólnie to kot mi wpadł pod mapę, weź idź ode mnie to zombiaku, ale na szczęście go zapamiętałem, co jest mega dużym szczęściem, bo zrzuciłem go i wpadł sobie normalnie gdzieś tutaj pod podłogę. Zbieramy sobie całe to złoto. Ej, ja już byłem dzisiaj w tylu bankach, że mam normalnie powoli tego dość. Nie chce mi się wchodzić już do tych banków. W dodatku zebrałem chyba z trzydzieści albo czterdzieści tych dolarków i całe to miasto tak naprawdę zostało pokonane. To było przedostatnie miasto, a zaraz będziemy jechali do ostatniego, który jest gdzieś przed nami. Więc szczerze wam mówiąc, nie myślałem, że pójdzie nam to aż tak łatwo. I co jest? Dwa krzyżyki tu były normalnie w środku. Już mam pełny plecak. A jak tam u ciebie, Sajmon, wszystko już zebrałeś?
Jerry pewnie, ale to jest strasznie bardzo dużo bandaży, chyba dziesięć podniosłem.
Dużo bandaży, wiecie co, ja w ekwipunku tu miałem tego strasznie dużo, ale całą resztę zostawiłem sobie po prostu na naszym pociągu. I wydaje mi się, że już nic więcej tutaj nie znajdziemy, więc w tym momencie odłożymy rzeczy i jedziemy do ostatniego miasta, które nam zostało, a to jest naprawdę niesamowite, bo jestem ciekawy, ile będziemy mieli na naszym pociągu tych rzeczy, jak sobie obrabujemy to końcowe miasto. Cały czas jedziemy, ale tak zacząłem się troszeczkę zastanawiać i wydaje mi się, że mogłem się troszeczkę pomylić, bo jedno miasto powinno być teraz między sześćdziesiąt a siedemdziesiąt tysięcy metrów, do którego właśnie jedziemy, tylko nas atakują znowu. Wynoście stąd główkę, zaraz ode mnie dostaniecie. No a drugie miasto powinno być między siedemdziesiąt a osiemdziesiąt tysięcy, więc jeśli dobrze myślę, to powinniśmy jeszcze w tym momencie zaatakować dwa miasta, a nie jedno. Czyli tych miast łącznie będzie osiem czy siedem. Ej, ja już sam nie wiem, policzcie mi to normalnie w komentarzach, w ilu miastach my już byliśmy, bo właśnie dojeżdżamy do kolejnego. Ja już normalnie mam powoli dość, cały czas widzę to samo, strzelam do tych samych zombiaków i rabuję wszystkie te same budynki. Ale challenge to challenge, dlatego nie możemy się, widzowie, poddać, dopóki ich wszystkich nie rozwalimy, to inaczej tego nie skończymy. Tutaj już mamy wszystko załatwione i ogólnie to udało mi się znaleźć taką nową statuetkę. Wcześniej tego nie mieliśmy, pewnie nie jest jakoś niesamowicie droga, ale chociaż mamy coś nowego, ja mam prawie pełny worek i teraz już na pewno jedziemy do ostatniego miasta. Pomyśleliśmy sobie jeszcze, że fajnie byłoby sprzedać wszystkie te rzeczy i zobaczyć, ile to będzie warte, ale niestety nie da się tego zrobić, bo teraz atakujemy ostatnie miasto, a przed nami jest już koniec mapy, więc nie będzie nam żadnego sklepu, żeby to nawet sprzedać. Ale za to wreszcie tutaj dojechaliśmy i to jest ostatnie siódme albo ósme miasto, ja już nawet sam nie wiem. Mamy tutaj oczywiście kolejny bank, tych zombiaków jest w sumie całkiem mało, więc szybciutko się ich pozbędziemy i powiem wam, że ta zbroja to był najlepszy nasz wybór, bo dzięki temu nie musiałem użyć nawet żadnego bandaża przez całą tą grę i w dodatku nie zadali nam prawie żadnych obrażeń. Kolejny złoty itemek, srebrny itemek, tutaj jeszcze jakieś statuetki. Zombiaczki są już pokonane, mamy nawet kodzik do naszego banku i to już w tym momencie naprawdę ostatni kod, tylko weźcie, może mi stąd odejdźcie, po co wy mi tu przeszkadzacie teraz? Sam jestem ciekawy, ile ja w ogóle otworzyłem banków w tym odcinku, ale tego wszystkiego to na pewno nie policzę. Co to w ogóle jest? Są wilki chyba, które próbują mnie zaatakować. Mam już kolejny pełny plecak rzeczy w tym momencie i coś mnie atakuje. Już się tych wilków pozbyłem i w taki oto sposób zniszczyliśmy ostatnie miasto. Mogę sobie tutaj jeszcze wejść do góry, wrzucić jeden item, drugi, trzeci, czwarty. Co się w ogóle tutaj dzieje? To wszystko się odbija od tego złota. Ja już nawet nie wiem, gdzie mam te rzeczy przyczepiać, bo sami zobaczcie, ile tego tutaj leży. Nigdy u nikogo nie widziałem tyle złota i srebra w jednym miejscu, więc napiszcie mi w komentarzu, ile waszym zdaniem może być to wszystko warte, bo ja tego na pewno nie policzę, musiałem to sprzedać, ale sprzedaż jest też niestety niemożliwa. Dlatego ja tu teraz rzucam mołotowa, palimy sobie cały ten pociąg, ale to się pali śmiesznie.
Co ty robisz?
I nawet taką wodę sobie rzucimy, żeby pioruny strzelały teraz ten nasz... O, co się dzieje? Dobra, prawie dostaliśmy! Wszystko normalnie tutaj wybucha! Dlatego, widzowie, ja już mam tego serdecznie dosyć. Taki odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybeczkiem, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Narka wszystkim!
Narka!